Rozmowa o 9:00.
Dzień dobry, Marta Czechowska przy mikrofonie w studiu Radia Zielona Góra. Witamy dzisiaj Dariusza Gustę, prezesa Zielonogórskich Wodociągów i Kanalizacji. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry słuchaczom Radia Zielona Góra.
Zaczynamy od budowy zielono-niebieskiej infrastruktury, bo wczoraj dokładnie ZWIK ogłosił zakończenie prac przy ulicy Zjednoczenia. Przypomnijmy, jak wyglądał ten projekt, co tam zostało wykonane, no i czy zielonogórzanie już mogą wjechać na teren siedziby.
Zgodnie z terminem wczoraj odbył się już końcowy odbiór. Komisja dokonywała przeglądu całej budowy. W ramach tej inwestycji wykonaliśmy kanalizację deszczową. Wybudowaliśmy dwa zbiorniki retencyjno-rozsączające wraz z elementami zatrzymania wody opadowej i wykorzystania ją do podlewania terenów zielonych. Urządziliśmy wokół naszego biurowca na nowo tereny zielone z ładnym skwerem, gdzie można sobie wypocząć, usiąść, ale także urządziliśmy drogi i parkingi w taki sposób, żeby nawierzchnia była przepuszczalna, żeby podczas takiego deszczu, jak mamy chociaż dzisiaj, ta woda opadowa mogła sobie wsiąkać bezpośrednio do gruntu.
No właśnie, ZWIK niejednokrotnie podkreślał, że to jest bardzo ważny projekt, taki flagowy, który pokazuje zagospodarowanie wód opadowych.
Tak, to jest niezbędne, zdaje się, co my w przestrzeni miejskiej coraz bardziej przez ostatnie kilkadziesiąt lat zabudowywaliśmy tą przestrzeń miejską i powodowaliśmy w ten sposób, że woda, która w naturalny sposób zasilała nasze strefy zasobowe wód podziemnych, no, była przekierowywana do systemu kanalizacji deszczowej i później odprowadzana bezpośrednio do rzek poza obręb miasta. No, to powoduje, że ten bilans wodny coraz bardziej jest zaburzony i dlatego ważne jest, żebyśmy teraz starali się odwrócić tą tendencję i jak najwięcej wody opadowej zagospodarować w miejscu jej spadania.
Pojawia się pytanie, czy będą kolejne takie projekty w Zielonej Górze realizowane.
Szykujemy się razem z miastem, w zasadzie projekty są już przygotowane, blisko 90 milionów złotych. Wniosek został złożony do Narodowego Funduszu Gospodarki Wodnej i Ochrony Środowiska. No i czekamy cierpliwie na rozstrzygnięcie tego naboru konkursu.
Mówimy o deptaku.
Mówimy o deptaku, ale nie tylko. Mówimy o parkach, mówimy też o parkingu przy dawnej gazowni, pod którym parkingiem ma powstać duży zbiornik retencyjny. Mówimy też o wielu miejscach, gdzie powstanie nowa kanalizacja deszczowa, też zbiorniki i będą urządzone tereny w taki sposób, aby te wody zatrzymywać, przetrzymywać i też wprowadzać do gruntu.
O jakim przedziale czasowym mówimy, jeżeli chodzi o realizację tych prac?
Generalnie zgodnie z programem kwalifikowalność wydatków jest do 2029 roku. Natomiast jeżeli te środki jako miasto otrzymamy, to będziemy chcieli zrealizować to jak najszybciej. Myślę, że rozstrzygnięcie konkursu to jest przedział do około roku czasu, patrząc się na te konkursy, na te nabory, w których uczestniczyliśmy.
Jeżeli chodzi o plany, to jeszcze melodia przeszłości, natomiast ZWIK realizuje szereg robót na tu i teraz. Ja tutaj myślę o pracach na Zaciszu między innymi. Co to są za prace?
Na Zaciszu realizujemy wymianę sieci wodociągowej, około 400 metrów bieżących tej sieci, od ronda Haliny Lubicz do mniej więcej wysokości Lidla. To jest inwestycja, która wpadła nam w tym roku. Ona poprzedza modernizację drogi w tym miejscu. Chcemy, aby sieć wodociągowa, która będzie leżała pod tą nawierzchnią, była wymieniona po to, że jak miasto wykona modernizację, przebudowę tej drogi, to nie było sytuacji takiej, że będziemy mieli starą sieć, będzie awaria i nowy asfalt, który zostanie pięknie ułożony, duże koszty z tym związane, żeby tam kopać, powstawały łaty. Chcemy tego uniknąć, dlatego zdecydowaliśmy się, żeby tą sieć wymienić. Prace są już dosyć zaawansowane, robimy to w technologii bezwykopowej, co nie znaczy, że wykopów nie ma, bo one są takie punktowe, startowe, końcowe. Maszyny wprowadzają rurociąg, przeciągają go pod ziemią i w wykopie końcowym jest ten rurociąg, wyciągamy. Minimalizujemy w ten sposób utrudnienia dla mieszkańców. No i do końca miesiąca myślę, że te prace będą już zakończone.
Czy jeszcze jakieś kolejne modernizacje sieci wodociągowej, kanalizacyjnej w mieście są planowane w najbliższym czasie?
Tak, tych realizacji jest dosyć sporo. Mamy duży projekt, na który otrzymaliśmy dofinansowanie ponad 80 milionów złotych, w ramach którego będziemy wymieniali sieci wodociągowe w mieście, budowali nowe sieci wodociągowe, ale również będziemy modernizowali dwie stacje i wiele, wiele innych inwestycji związanych z zarządzaniem siecią wodociągową, chociażby budowa całego systemu monitorowania pracy sieci wodociągowej. Będziemy też wyposażali wszystkie wodomierze główne w tak zwane nakładki do radiowego odczytu, dzięki którym już nie będziemy musieli chodzić po mieszkańcach i odczytywać fizycznie, a te dane będą przesyłane automatycznie do nas. Dzięki temu będziemy mogli bilansować strefy wodociągowe i panować nad stratami wodociągowymi, a bardziej ograniczać w stosunku do tych, które mamy teraz. Założymy też na sieci taki system logerów, które będą nasłuchiwały, czy gdzieś nie ma awarii rurociągu i będziemy mogli w ten sposób szybciej reagować na potencjalne awarie i szybciej je wymieniać.
Jaki to jest czas wprowadzenia udogodnień dla mieszkańców?
No właśnie, podpisanie umowy myślimy, że będzie w sierpniu. Część z tych inwestycji już w trakcie realizujemy. Pozostałe przygotowujemy się w tej chwili intensywnie do tego. Sporządzane są specyfikacje i już w tym roku pierwsze postępowania przetargowe będziemy organizowali, a kolejne w kolejnych 2 latach.
A jeżeli właśnie chodzi o te wspomniane renowacje sieci wodociągowej, kanalizacyjnej, to w jakich miejscach zobaczymy jeszcze ekipę wodociągów?
Och, tych inwestycji jest dużo, bo to są ponad 30 miejsca wodociągowe chociażby, to jest 24 ulic, 3 magistrale. To takie ulice jak Lubuska, Lwowska, Waryńskiego, Podgórna, Akademicka, Szosa Kisielińska, Wazów, Staszica, Towarowa, Przylep, ulica Solidarności, Żołnierzy II Armii, Rydza Śmigłego, Zygmunta Szumińskiego, Ochla, ulica Truskawkowa, Wojska Polskiego, Waryńskiego, Łużycka, Trasa Północna, Dolina Luizy, Łukasiewicza, Jędrzychowska. No tych zadań jest naprawdę dużo.
Czyli tam będziemy się spodziewać utrudnień?
Tak, częściowo będą utrudnienia, będziemy o nich na pewno wcześniej z wyprzedzeniem informowali na naszych stronach, na stronie facebookowej, ale będziemy się też starali realizować te inwestycje w taki sposób, żeby te utrudnienia drogowe konieczne, ale żeby były w jak najkrótszym czasie i jak najmniej dotkliwe.
Jeżeli mowa o sezonie letnim, o to jeszcze chciałam zapytać. Służby alarmują bardzo sucho w lasach. Mamy też suszę hydrologiczną. Jak sytuacja wygląda na ten moment w Zielonej Górze?
No właśnie, obserwujemy bardzo długie okresy bezdeszczowe, a deszcze, które w ostatnich, powiedzmy, 2-3 miesiącach były, to były deszcze o bardzo małej intensywności i tak naprawdę nie przynosiły ulgi naszym ogrodom. Generalnie my sobie dobrze dajemy radę z zaopatrzeniem w wodę, natomiast ostatnie upalne dni pokazały, że ta intensywność poboru wody, zwłaszcza na cele podlewania ogródków, była bardzo duża. Mieliśmy maksymalne pobory historyczne w niektórych miejscach, których nie notowaliśmy do tej pory. Miejscami obserwowaliśmy, mieszkańcy nam zgłaszali obniżenie ciśnienia, krótkotrwałe braki wody, ale i z tym sobie poradziliśmy dosyć dobrze. Natomiast trzeba powiedzieć, że w skali nie tylko Zielonej Góry, ale całego województwa i całej Polski były problemy z dostawą wody. One wynikają głównie z tego, że nasze istniejące systemy wodociągowe były projektowane głównie na dostarczanie wody pitnej do celów sanitarnych, gospodarczych. One nie były planowane na dostarczanie wody do celów podlewania. Dzisiaj obserwujemy, że na terenach, zwłaszcza nowo budowanych, domków jednorodzinnych, zabudowy szeregowej. Bardzo często mieszkańcy wyposażają swoje ogródki w systemy zdalnego zraszania, które uruchamiają się automatycznie. One uruchamiają się w godzinach wieczornych, niemalże w tym samym czasie i to powoduje chwilowe przeciążenia systemów wodociągowych.
Czy zasoby wody są wystarczające, czy powinniśmy oszczędzać, nie podlewać ogródków, trochę ograniczyć mycie samochodów?
Zasoby wodociągowe mamy dosyć spore na terenie Zielonej Góry, ale tak jak mówię, tutaj systemy wodociągowe przy bardzo upalnych okresach i bardzo intensywnych poborach wody no nie są czasami wystarczające do tego, żeby zapewnić ten komfort poboru wody wszystkim mieszkańcom. My oczywiście staramy się temu przeciwdziałać. Nasze strefy mamy podzielone zaopatrzenie wody na kilka stref. Te strefy staram się łączyć. Jeżeli gdzieś w jakiejś strefie brakuje ciśnienia, to przekierowujemy wodę z innej strefy. Także w Zielonej Górze aż tak źle nie wyglądamy, natomiast wiele, wiele gmin, miast i przedsiębiorstw, nawet tutaj w województwie lubuskim, ogłaszało apele do mieszkańców o tym, żeby się wstrzymać z podlewaniem ogrodów, z myciem samochodów. Te deficyty wód były bardzo duże, zresztą na stronach Lubuskiego Forum Wodociągowego taki apel był do mieszkańców województwa ogłoszony. To są duże problemy. Widzimy te zmiany klimatyczne, które polegają na tym, że tych deszczów po prostu nam brakuje wtedy, kiedy ich najbardziej potrzebujemy.
Natomiast Zielona Góra, tak jak pan mówi, jest zabezpieczona w wodę? Nie zabraknie dla mieszkańców?
Nie zabraknie, a my pracujemy nad tym, żeby nie zabrakło.
Dariusz Gusta, prezes Zielonogórskich Wodociągów i Kanalizacji, był porannym gościem Radia Zielona Góra. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o 9:00.